Taki szczegółowy plan działania.
Na parkingu przed ogrodem botanicznym urzędnicy z miasta spotkali się dziś z operatorem połączonej z nim Bajkowej Zagrody,
Szerokości 4.
by przedyskutować plan działania przed otwarciem zielonogórskiego zwierzyńca.
Wygraliśmy przetarg i w tym momencie działamy. Przygotowujemy się do dni otwartych tutaj Ogrodu Botanicznego. Otwarcie nastąpi 12 kwietnia.
Ogród zostanie ostatecznie otwarty o tydzień później. Taka data pasowała partnerom z Cottbus, których Urząd Miasta zaprosił na inaugurację.
Ponieważ to przedsięwzięcie realizujemy razem z naszymi partnerami z Cottbus, ustaliliśmy, że taką dogodną datą dla nich i dla nas będzie 12 kwietnia, także 12 kwietnia zapraszamy przede wszystkim najmłodszych zielonogórzan. Myślę, że tam bajkowo będą spędzać czas.
Dzisiaj czas w Bajkowej Zagrodzie spędzali organizatorzy atrakcji planowanych na cały weekend 12 i 13 kwietnia. Oglądali m.in. tzw. gadające drzewo, które ma być jedną z największych atrakcji zwierzyńca.
Zależy co nagrane.
Spacerowali też po dziedzińcu edukacyjnym, który ma porwać najmłodszych odwiedzających Bajkową Zagrodę.
Jest tak on zaprojektowany, żeby te kozy nie uciekły, tym bardziej one będą oswojone, tak że będzie możliwość ich karmienia, dzieci będą mogły podejść, pogłaskać. Tak to będzie wyglądało. Na pewno to zrobi furorę ten dziedziniec edukacyjny.
W weekend do naszego mini zoo trafią wreszcie pierwsze żywe zwierzęta.
Prawdopodobnie w sobotę będziemy mieli pierwszy transport surykatek, jeżeli zwierzęta będą na tyle, jeżeli będzie na tyle możliwe bezpieczne przewiezienie tych zwierząt, to będą w sobotę, jeżeli nie, będą to w poniedziałek, we wtorek w następnym tygodniu.
W niedzielę mają się pojawić daniele, w przyszłym tygodniu m.in. pawie.
Czekamy na decyzję lekarza weterynarii odnośnie pawi, które z ogonami tutaj do nas przyjadą, czyli tak, żeby nie uszkodzić ich ogonów. Przyjadą też owce somalijskie, przyjadą kozy miniaturki, przyjadą owce kameruńskie. Także wszystko jest w trakcie.
W sobotę i niedzielę 12 i 13 kwietnia dni otwarte w zwierzyńcu potrwają od 11 do 16.